Cause I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Blew me.
Siemano Instagram, wracam do Was z nowym filmem. Chciałem dzisiaj nagrać trochę treningu, trochę życia, co się u mnie zmieniło, jakie mamy plany, co teraz jemy, jakie są kalorie, co z towarem, kiedy jakieś starty, także wszystko się dzisiaj dowiecie. A ja idę robić śniadanie, czyli mój przedtreningowy, biorę suple, idziemy zmierzyć cukier, także widzimy się za chwilę. Jesteśmy w kuchni, możemy robić śniadanko, a będzie to trzysta gramów dorsza, do tego dam sobie pięćdziesiąt gramów ryżu, bo tyle mam gotowego, już nie chce mi się robić, sto pięćdziesiąt kalafioru i do tego zapewne damy banana jednego i trzy wafle ryżowe. I wychodzi mi na pierwszy posiłek, dzisiaj akurat mam dzień wysoki, i wychodzi pięćdziesiąt gramów białka, sto gramów węglowodanów i dziesięć gramów tłuszczy. A jeśli chodzi o suplementację moją poranną, to tak jak widzicie, wszystko jest z S S D All Nutrition. Z kodem Lulewicz oczywiście macie najlepsze ceny, jakie możecie dostać, czyli a moje poranne to jest B-kompleks, N A C, D trzy K dwa, ostropres, maślan sodu, omega trzy i berberyna. I to są praktycznie wszystkie środki, które ja używam. Więcej nic nie potrzeba. Robię, przed, robię śniadanko. Zaraz się łapiemy, zrobię sobie intra, zmierzymy cukier po posiłku i jedziemy na siłownię.
Trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground.
Robić, trochę mięsko, rybka już prawie gotowa. Eee, robimy, kończymy, pijemy suple wszystkie, łapiemy się już prawdopodobnie w aucie, jedynie wam przebitkę przerzucę, jak to śniadanie wygląda, bo każdy raczej wie, ale najgorsze jest to, że zaskoczyła nas zima znowu. Masakra. Siemano, jesteśmy już w drodze na siłownię. Eee, także chciałem troszkę pogadać z wami o zmianach, co się dzieje, jakie są, jakie są plany. Także tak, eee, byliśmy Dokładnie tydzień temu, to chyba był trzeci marca, byliśmy u Radka Słodkiewicza na konsultacjach w Poznaniu. Eee, wszystko idzie tak, jak miało iść. Waga e, po minikacie to było osiemdziesiąt osiem kilogramów. Obecnie oscyluje mniej więcej w tych samych wagach, mniej więcej osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć. Eee, no i założenie mamy odbicie, pięciotygodniowe odbicie. Mamy troszkę delikatnie wyższe kalorie, granice między od trzy i pół do czterech tysięcy. Mamy rotację wprowadzoną, trzy dni mamy, yy, mamy trzy różne dni, czyli mamy dzień wysoki, dzień niski i dzień nietreningowy. Eee, I dzień niski, zaczniemy sobie może od dnia niskiego. Eee, dzień niski to jest trzysta białka, sześćdziesiąt tłuszczu i trzy, czterysta pięćdziesiąt gramów węglowodanów. Potem mamy dzień wysoki i to jest też trzysta białka, trzydzieści tłuszczu i do tego mamy sześćset gramów węglowodanów. I dzień nietreningowy, te same białko, tłuszcze sześćdziesiąt i węglowodany już trzysta pięćdziesiąt, czyli gdzieś granice te trzy tysiące dwieście kalorii, potem trzy tysiące pięćset i około niecałe cztery tysiące. Yy, priorytet. Mamy do poprawienia troszkę klatkę piersiową, na której się skupiamy, mamy ją wprowadzoną dwa razy w tygodniu. No i dzisiaj też mniej więcej będziemy atakować razem z barkami i z tricepsem. Yy, za około cztery pięć tygodni wracamy na konsultację i będziemy już ustalać prawdopodobnie pod redukcję i będziemy dobierać terminy pod scenę. Także jak będę cokolwiek wiedział, będę Was informował, czy to na bieżąco tutaj, czy na Instagramie, także też Was tam zapraszam. Przemek Podłoga Lulewicz na Instagramie i tam wszystko dodaję na bieżąco, a tu będę próbował Wam wrzucać teraz takie raz na tydzień, raz na dwa tygodnie jakieś e, aktualizacje, co się u mnie dzieje, co się zmienia. A póki co jedziemy na siłownię i już się złapiemy tam, jakieś przebitki z treningu Wam wrzucę. No i co? Łapiemy się zaraz, trzymajcie się.
Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me, you found me, you found me. I guess you didn't care, and I guess I liked that. And when I felt hard, you took a step back without me, without me, without me. And he's long gone when he's next to me. And I realize the blame is on me. 'Cause I knew you were trouble when you walked in. So shame on Now flew me to places I've never been. Till you put me down. Oh. Cause I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Till you put me down. Oh, I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground. Cause I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Till you put me down. Oh, I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground.
Dobra, my już po treningu. Plan jest taki, jedziemy do kwiaciarni, bo dzisiaj Dzień Kobiet. Musimy dla mamuśki, dla narzeczonej kwiatki kupić. Później pewnie gdzieś pojedziemy sobie coś zjeść, że dzisiaj mam wyższe węgle. Mogę sobie coś tam pozwolić, także pewnie gdzieś sobie skoczymy. Eee, a co do nagrania, wrócimy, złapię się z wami przy posiłku potreningowym. Eee, I podejrzewam, że gdzieś w trakcie dnia jeszcze się złapiemy, może gdzieś będziemy w, w jakiejś restauracji czy coś, to się nagramy, ale zobaczymy, czy w ogóle gdzieś pojedziemy, bo jeszcze miałem w planach pomalować, ale nie wiadomo jak wyjdzie. Także łapiemy się przy posiłku potreningowym.
Cause I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Till you put me down.
Bajka! Jedziemy do babci? Jedziemy?
My już wracamy z zakupów, jedziemy do domu. E, robimy posiłek następny. Nawet jeszcze nie wiem, także jak już będę miał coś wymyślone, to wam pokażę albo nagram. Zaraz się... Na szybko po prostu dwieście gramów piersi, do tego sto pięćdziesiąt gramów e, ogórka zielonego, pięćdziesiąt gramów skyra i siedemdziesiąt gramów kleiku. I to będzie mój ten posiłek, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. I później się łapiemy, bo pewnie jedziemy gdzieś z dziewczyną się przejechać do Opola, do rodziców, ale to później wam pokażę, zobaczycie na pewno jakieś przebitki z tego. No i co, widzimy się zaraz. Dobra, wróciliśmy z zakupów. E, kupiliśmy co mieliśmy kupić, jakieś tam podstawowe zakupy, ale tak wpadłem na pomysł, skoro i tak, i tak już wam pokazuję, e, co jem, to pokażę wam mniej więcej co też kupuję i jak mamy tutaj jakiś tuńczyk, skyry, jakieś warzywa, owoce, kukurydzę, jakieś pieczarki, wołowina, to pewnie zazwyczaj sobie koło treningu, pod, przedtreningowo, kurczak, jakieś szynki, trochę ryby, no i owoce, jakiś ser. Jeszcze musiałem sobie dokupić nutlow, bo mi zabrakło. No i co, ja robię sobie jakieś, jakieś jedzenie. Już nie będę przyciągał, makro wam wypiszę całego dzisiejszego dnia. Na koniec, bo to też tak w sumie nie był cały dzień jedzenia, ale podam wam, jakie tam makro było. No i co, zostawiajcie łapki, suby, jakieś pomysły na filmy, co chcielibyście zobaczyć. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!